Cześć, witam Cię po raz kolejny, to jest chyba 77. To jest następne orędzie do żywego płomienia. Przeczytam ten cały tekst. To jest tekst 26 marca 2022 roku i to jest przekaz 1172 i ten przekaz mówi Bóg Ojciec. Nie będę go komentował, po prostu go przeczytam tak jak umiem. Ale posłuchaj, posłuchaj i weź te słowa do siebie, bo się to tyczy wszystkich nas. Czy wierzysz w Boga, czy nie wierzysz, to nie ma znaczenia. Bóg Ojciec. Jam jest, który jest. Bóg Ojciec. Pierwsza osoba Trójcy Świętej. Kochane, umiłowane stworzenia. Miłe mojemu świętemu ojcowskiemu sercu. Kocham was niezmiernie i pragnę, abyście stale podążali za głosem Bożym. Nauczyły się go rozpoznawać. Nie dały się zwieść manieniem złego ducha. Pozwól, drogie dziecko, że to ja dziś przekażę słowa Bożej woli. Pozwól, drogie dziecko, bo wszyscy ludzie są Boga dziećmi. Wszyscy. Dlatego jest modlitwa Ojcze Nasz. Jak bardzo mocno ze wszechmiar was kocham, tak bardzo mocno spragnionym jestem waszej czystej, świętej miłości. Lecz kto mi ją da bezinteresownie? Im więcej dacie dla mnie dobrowolnie od siebie, tym więcej ja wam dam od siebie. Postaraj się, człowiecze, nie przywoływać do swoich myśli zła. Nie myśl o nim, nie rozważaj go, bo przez to przywołujesz do siebie demony, które z chęcią tworzą w twojej głowie zmodyfikowaną, a tym samym demoniczną retrospekcję. Zauważ, że to, co było w twoim życiu, ponownie się nie wydarzy. Ufajcie, słodkie dzieci, bo wart jestem każdego zaufania. Ja nigdy nie kłamię, nie wypowiadam półprawd, które także są kłamstwami. Jestem samą świętością. Zawsze mówię tylko prawdę, taką, jaka ona jest, bo moje każde słowo ma moc twórczą. Jestem, który jestem. Wczoraj przez Maryję przyjąłem tę nędzną modlitwę, akt poświęcenia Rosji i Ukrainy, niepokalanemu sercu Maryi. Choć wszystko jest mocno pokręcone, a masoneria ukrywa swoje prawdziwe cele, to akt ten oddał narody, w których rządzi szatan, w ręce Maryi. Oba narody są rządzone przez szatana. To szatan Toczy wojny tam, wojny zawarte. Ja już dawno, i robię wszystko, żeby nas wszystkich wciągnąć. Ja już dawno wszystko złożyłem w ręce Maryi. Gotów jestem na spełnienie każdego jej życzenia. Nie chcę, aby ktokolwiek się potępił, ale aby żył wiecznie w niebie. Szatan dąży wprost przeciwnie do tego, aby wszystkich potępić, wepchnąć w czeluść piekła każdą duszę. Wielu z tych, co zginęło teraz na wschodzie, po obu stronach, niestety poszło do piekła. Powodem takiego wyroku była duża ilość grzechów i całkowity brak żalu za grzechy. Do końca swoich chwil nie chcieli służyć mnie, lecz ojcu kłamstwa, którego namowom ulegli. Pomyślcie, w telewizji pokazywali, że różańce w Polsce święcili, figurki świętego Michała Archanioła i wysyłali na Ukrainę. Teraz ludzie zaczęli się modlić na różańcu. A wy możecie już codziennie się modlić w domu, w drodze, w pracy, do kościołów pójść. Możecie zawsze, w każdej chwili. Tam od 1918 roku, jak mówił mi kolega, jeden taki znajomy, przyjaciel, starszy dużo, do roku 95 Boga nie było, 70 lat tam był ateizm, komunizm i socjalizm. Teraz jest duży powrót był, budowanych nowych obiektów i tak dalej. Ale jak tu się nawrócić? U nas jest odwrotnie. Nagrałem odcinek Ludzie Demony, 14 chyba, czy 20, 2 lata temu. Wykonany akt otwarł Trójcy Świętej Maryi bramę, którą wejdę z moimi łaskami, a szatan i jego sługi będzie pokonany. Maryja podjęła już pierwsze kroki, by wszystko zmienić. To, co się wczoraj stało, znacznie złagodził uderzenie na świat świętej Bożej Sprawiedliwości. Choć szatan się starał, to modlitwy wkładane do Bożego Skarbca sprawiły, że otworzyło się serce Jorge, który obecnie pełnił rolę papieża. Szatan i masoneria planowali co innego. Wyszło co innego. Chcę wam uświadomić, że wasze wszystkie modlitwy, posty, ofiary i pokuty mają dużą moc i uczynią nimi cuda, na które czekacie z utęsknieniem. No Bóg Ojciec mówi, że wszystkich nas, od małego do dużego, modlitwa, post. Tylko modlitwa, posty, ofiary i pokuty oddawane do Bożego Skarbca będą mogły wpłynąć na zmianę nastawienia serca. Nadchodzi czas, kiedy to Benedykt XVI i Franciszek niebawem będą wezwani do wieczności. Módlcie się, aby plan złego ducha mógł być zniwelowany, a wcielony plan ratunku duszy Jorge. To, co uczynił, uratowało jego wieczność. Módlcie się, aby wycofał się z licznych błędów i herezji, które do tej pory wprowadziły i jeszcze wprowadza w życie, by złagodzić na tyle, na ile to możliwe, upadek Kościoła Świętego. Czarny trójkąt władzy.
W sposób szczególny teraz módlcie się za polskich hierarchów. Szatan kontroluje ich w znacznym stopniu. Tylko wasze modlitwy sercem, szczere i pełne posty, składane ofiary do Bożego Skarbca będą mogły zdziałać cuda. Sprawa idzie dość wolno, bo zbyt mała liczba osób napełnia naczynie prośbami waszymi, modlitwami, postami, ofiarami, pokutami i wynagrodzeniami. Wasz trud i wysiłek nie idzie na marne. Jest bardzo dobrze wykorzystywany. Od autentycznego, niekłamanego nawrócenia polskich biskupów i kardynałów zależy los polskiego kościoła. Od autentycznego, niekłamanego nawrócenia polskich biskupów i kardynałów. Nawrócenia polskich biskupów i kardynałów. To komu służą? Komu? Ale nie chodzi o to, żeby ich osądzać. To, co mówię cały czas, modlić się za nich, ale trzeba samemu iść do Boga. Zastanów się, biedny biskupie i kardynale, za kim idziesz, komu służysz. Własne wyobrażenie pełnienia woli Bożej nie jest tym samym, co pełnienie woli Bożej. To stawianie siebie samego w miejsce Boga. Nie bądź głupcem, bądź roztropny, idź za głosem Bożym, a nie za podpowiedziami demona. W tamtym tygodniu była Wielka Niedziela i Triduum Paschalne i była transmisja w telewizji mszy, chyba z Częstochowy, i stał biskup młody w okularach. Ja tak wszedłem, popatrzyłem, że ona oglądała akurat, patrzę, nie wiedziałem skąd, bo to był tron taki biały, wysoki, półzłocany, w samym środku ołtarza stali tutaj inni kapłani i ten gość cały w bieli, w złocie taki. I ten tron zasłaniał tabernakulum. I tak popatrzyłem na chwilę mojej do żony, słuchaj, ten tron zasłania tabernakulum. To nie tak, to tam dopiero czytałem orędzie w tamtym po dwa odcinki temu o tym, jak Pan Jezus mówi, zrzućcie te trony z moich tabernakulum. Tabernakula na sam środek, bo tam jestem ja, Bóg Najwyższy. I to było jednego dnia, na drugi dzień jest znowu transmisja mszy, patrzę się, stoi biskup Depo, obok jest tabernakulum, tronu nie ma, znikło wszystko i kapłani służą normalnie w tym rycie takim jak ja znam, co nie? Czyli tronu nie ma. Czyli demon chce wejść do stolicy Królowej Polski. No, tak to wynika z tego tekstu, tak się to układa w logiczną całość. Możecie sobie utworzyć tam i to ci zauważycie. <clears throat> Spójrz na samego siebie.
Nie bądź głupcem, bądź roztropny, idź za głosem Bożym, a nie za podpowiedziami demona. Spójrz na samego siebie. Zauważ, że każda zła podjęta przez ciebie decyzja obciąża twoją własną duszę. Ogromną ilość grzechów cudzych. Czy chcesz być potępiony na wieki? Nie myśl głupio. Nie ma dla ciebie nieba z automatu. Ty jak każdy człowiek musisz sobie na niebo zasłużyć. Całym swoim życiem. Jako mój biskup, szafarz wszystkich sakramentów świętych, w jaki sposób pełnisz swoją rolę, funkcję, swoją posługę? Czy każesz obsługiwać siebie innym jak psu, a sam w zamian zdzierżasz z podwładnych mamonę? Każdy twój krok, każdy gest będzie przez Jezusa rozliczony. Choć każda osoba Trójcy Świętej ma władzę sądzenia was, to cała Trójca Święta zdecydowała powierzyć wasz los w ręce Jezusa, bo to On was wykupił z mocy świętej, Bożej sprawiedliwości, ceną swojej świętej krwi. To mówiłem, to się wydarzyło, to jest najważniejsze wydarzenie w historii świata. Tu każdy z nas się powinien codziennie nad tym zastanowić, patrząc na krzyżyk, na różańcu. Gdzie, o biskupie i kardynale, są twoje zasługi, wysiłki, twoje modlitwy, posty i umartwienia? W jaki piątek nie jadasz mięsa i nazywasz to postem? Przecież to jest zwykła wstrzemięźliwość. Kto dał ci prawo nadużywania dyspensy, a zwłaszcza dyspensy od Bożych przykazań? Gdzie twoja werwa, zapał i animusz? Starzejesz się, lat ci nie ubywa. Za niedługi czas staniesz na sądzie Bożym. Z czym przyjdziesz? Swoje decyzje dość często wydajesz w oparciu o mistrzowski plan zniszczenia Kościoła Świętego od wewnątrz. Czynisz to po części świadomie. Odpowiesz za to na sprawiedliwym sądzie Bożym. Jesteś pełen wad, grzechów i ułomności. Czy takim jak ty byli apostołowie Jezusa i tych, którzy oni ustanowili biskupami? Wydając swoje decyzje, boisz się krytyki nuncjusza i wyżej w hierarchii położonych. Czy chcesz razem z nim pójść do piekła na wieki? Jeżeli masz styczność z masonerią, czy słuchasz ich rad i nakazów? Czy uznajesz wszystkie prawdy wiary? Czy wątpisz czasem w istnienie piekła i szatana, kiedy ostatnio uczestniczyłeś w egzorcyzmach? Boisz się? Czego? Z jakiej przyczyny ustanawiasz świeckich szafarzy i szafarek Komunii Świętych? Czyniąc ten krok, zablokowałeś powołania. Czy zdajesz sobie z tego sprawę? <clears throat> Wiele jeszcze można pytań zadawać, lecz czy ty jesteś ignorantem? Jeżeli się nie nawrócisz, nie odwrócisz się od zła, które czynisz, bardzo trudno będzie się tobie zbawić. Tych z was, o biskupi i kardynałowie, którzy należycie do masonerii P2, pytam, komu służycie? Czyje rozkazy wypełniacie? Kto wam pozwoli realizować mistrzowski masoński plan niszczenia Kościoła Świętego od wewnątrz? Czy szatan to, co obiecał kiedyś, wypełnił? Czy jedynie na władzy i mamonie ci zależy? Zamiast realizować mój plan, moje zamiary, realizujesz plan likwidacji Kościoła. Fakt, że do struktur Kościoła doszedłeś przez działanie masonerii lub jakiejś agentury, nie zmienia faktu, że jesteś prawdziwym kapłanem Boga. Czy myślisz, że szatan da ci niebo? Mogę ci dać tylko to, o czym sam, może ci tylko dać to, w czym sam jest, zaproponować ci pobyt w miejscu wiecznej pokuty. W jeziorze ognia i siarki w piekle. Jesteś głupcem, bo idziesz za kłamcą. Czy takim byli apostołowie Jezusa? Muszę, kochani, powiedzieć, że te teksty akurat czytam tutaj, to można powiedzieć, że ja, mężczyzna, ojciec rodziny, dziadek, tak samo, to są te wszystkie poukładane rzeczy. Tak samo, jakimi jesteśmy naśladowcami, mały człowieczek i dziwne ślady. Zbłądzić nie mogę, choćby się chciało, bo pójdzie za mną pewnie i śmiało. Z chęcią, miłością dla mnie umierali i w moje imię, co z tobą będzie po śmierci? Zdasz sprawę z każdego słowa, z każdego czynu, gestu, zamiaru i intencji. Ja to wszystko znam. Niczego przede mną nie da się ukryć. Obecnie w tym stanie na 100 z was umierających aż 94 idzie do piekła na wieczne potępienie. Biskupów, kardynałów. To Bóg Ojciec to mówi, On nigdy nie kłamie. Uświadamiam wam, o biskupi kardynałowie, jesteście najcenniejszym łupem diabła. Kochane dzieci Boże, to się tyczy tak samo prezydentów, wszystkiej maści przewodniczących jakichś partii, grup, to, bo jak stajesz, to odpowiadasz za życie tak samo tych ludzi, którymi chcesz władać. To w partiach, w klubach, wójty, to wszystko. To trzeba sobie uświadomić, to osoba świecka, to tak samo się tyczy nas. To nie jest, że biskupa, że ja go oceniam. Nie, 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 nie. To Bóg ocenia. Ja mówię, że to tak samo się tyczy mnie.
<clears throat> Kochane dzieci Boże, pragnę prosić was o wasz trud i wysiłek włożony w ratunek tych wybranych. Ja chcę ratować każdą duszę kapłańską, każdego szczebla. Wszelka wasza pomoc nie będzie niezauważona. Widzę i notuję każdy wasz gest, każde wasze słowo, oddając wszystko do Bożego Skarbca. To Maryja zeń może wyjmować wasz dar i ratować tych, o których by wam nie przyszło do głowy, że trzeba ich ratować. Często bywa, że do was dobiera się szatan, zwłaszcza do tych, co dają wiele od siebie. Demon was zniechęca, odstrasza, a czasem straszy, lecz bez mojej woli, zgody nic wam nie zrobi. Dałem upadłym aniołom pewną swobodę do działania, dlatego wykorzystują każdą możliwość, aby kusić, zwodzić i wabić, kogo tylko zdołają. Cieszy mnie ostatnia akcja modlitewna, pokuta, lecz mówię wam i powtarzam, chcę w Polsce takiego stałego działania. Chcę, aby każda parafia w Polsce stała się taka jak ta w Medjugorju. Na jej wzór żądam wypełnienia tego, co wczoraj mówił do żywego płomienia Jezus, mój boski Syn. Gdy się dostatecznie postaracie, możecie jako kraj i naród uwolnić się od tyranii szatana i być wierną gwiazdą pośród narodów. Dostatecznie postaracie. Dostateczna to była najniższa ocena przed totalnym upadkiem, jak za moich czasów. Możecie jako kraj i naród uwolnić się od tyranii szatana. No jesteśmy pod jego wpływem. Tak niestety w rządzie jest wszystkim. I być wierną gwiazdą pośród narodów. Jeżeli jednak niewielu się nawróci, <clears throat> nadal będziecie kroczyć drogą szatana. Teraz się trzymaj krzesła, bo usiadniesz. I jeszcze raz zacznę. Jeżeli jednak niewielu się nawróci, nadal będziecie kroczyć drogą szatana, nie zrealizujecie żądań, wówczas spadnie na Polskę bicz, który może pozostawić was jakieś 20%. Nie chcę was straszyć, lecz lojalnie ostrzegam. Im więcej was się modli i pości, tym szybciej będzie wygnany szatan z Polski. Jeszcze raz was proszę, abyście jednoczyli się na wspólnej modlitwie, poście i ofierze, a wszystko ofiarujcie do Bożego Skarbca. Staram się o wszystko, walczę o wasze względy, lecz mało kto zwraca na mnie swoją uwagę. To mnie o wiele, wiele bardziej zależy na waszym szczęściu i radości, aniżeli wam samym.
Odrzućcie precz od siebie wszelkie zło. Kto z was jeszcze nie oddał się w Bożą niewolę miłości Trójcy Świętej, niech to uczyni teraz. Niczego na tym nie traci, a zyskuje potężnego sojusznika. Moc i potęgę Trójcy Świętej, która chce walczyć ze złem, które was otacza i pokonuje. <clears throat> Mówi Bóg do ciebie. Żywy płomieniu, z niczym się nie śpiesz, ale też celowo nie ociągaj się. Masz swoje wady i przyzwyczajenia, które innym przeszkadzają. Staraj się to zmienić, aby nikogo sobą niepotrzebnie nie obciążać. Pomogę ci przez innych ludzi w tym, z czym sobie nie radzisz. Pragnę, abyś dążył do ideału, próbował naśladować Jezusa i Maryję. To oni są dla ciebie najlepszym możliwym wzorem do naśladowania. Nie martw się o swoją przyszłość oraz o to, co będzie ci potrzebne do życia i działania, bo dba o ciebie święta Boża Opatrzność. Ty teraz zadbaj o siebie, o swoje zdrowie, a także o inne kwestie. Niebawem pojawi się ktoś, kto pomoże ci zdobyć imprimatur dla medalionu. Będziesz mógł go wybić. Będą się działy liczne cuda za jego udziałem. Nie bój się o nic, bo Trójca Święta jest przy tobie. Nieustannie ci pomaga. Kochaj mnie, mów do mnie, ja dam ci wszystko, co potrzebne do realizacji zadań, które ci postawiłem. Zaufaj mi najmocniej jak potrafisz. Zdaj się całkowicie na mnie oraz na całe niebo. Niczym się nie zniechęcaj, lecz trwaj wiernie przy mnie. Przygotowałem ci wiele łask i wiele niespodzianek, dlatego chcę, abyś ślepo realizował to, czego chcę i pragnę. Nie myśl za wiele o sobie, ani o problemach, które masz. Twoje oddanie się w Bożą niewolę dało mi niczym nieograniczoną możliwość posługiwania się Tobą do realizacji wyznaczonych przeze mnie celów. Nie myśl za wiele o sobie, ani o problemach, które masz. Twoje oddanie się w Bożą niewolę dało mi niczym nieograniczoną możliwość posługiwania się Tobą. To jest bardzo ważne zdanie, ale ja to zrobię następny filmek, w którym Matka Boża mówi na temat tego oddania się w niewolę, swojej woli. I wtedy demon nie ma takiego dostępu na nas. Oddawanie się codziennie. Możesz na to mówić w krótkich aktach. Ojcze Wszechmocny, zawładnij moim umysłem, zawładnij moimi oczami, uszami, zawładnij moimi marzeniami. To, co mówiłem tam w znaku krzyża, jak pokazuję w imię Ojca, żeby Bóg Ojciec zawładnął Twoją całą centrum dowodzenia, wszystkimi potrzebami i niech zawładnie tym i niech wszystko, co się dzieje, było zgodnie z Jego wolą. To jest taki, myślę, mój akt taki zawierzenia, ale działa.
Woli Bożej. Staraj się okiełznać swoją naturę. Trójca Święta Niepokalana we wszystkim Ci pomoże. Ufaj mi zawsze pod każdym względem. Resztę pozostaw mojemu w Tobie i przez Ciebie działaniu. W swoim czasie wiele ujrzysz. To zmieni dotychczasowe Twoje funkcjonowanie jako mojego proroka. Twoje całkowite zawierzenie sprawia, że dzięki Twojej pomocy popełniasz o wiele mniej błędów i wykroczeń, a Trójca Święta może się Tobą w miarę swobodnie posługiwać. Tu pisze, że to też Twoje funkcje jako mojego proroka. Każdy człowiek, który żyje i jest wierzącym człowiekiem i na przykład czyta te teksty, postępując zgodnie z Ewangelią, z tym, co nauczał Jezus Chrystus jako dobry pasterz, idąc za nim, to staje się prorokiem. Na razie nie daję Ci za wiele możliwości, bo na nie jeszcze nie nadszedł czas. Staraj się czynić tylko to, co ja chcę, a wszystko będzie dobrze. Ufaj mi bezgranicznie, a ja zawsze Ci pomogę. Szykuję Ci wiele miłych i bardzo miłych niespodzianek, także tych duchowych. Trwaj wiernie przy mnie, czyń na bieżąco wszystko to, co chcę, a nagroda będzie za wszech miar wielka. W swoim czasie realizuję Tobie niektóre z Twoich marzeń. Zawsze zawierzaj mi wszystko do końca. Kochaj mnie jak najmocniej jesteś w stanie, a ja Ci za to będę nieustannie błogosławił. Kochane dzieci światłości. Kochane dzieci światłości. To wiedz o tym, że jesteś dzieckiem światłości. Jesteś bytem duchowym. Miłe mojemu świętemu ojcowskiemu sercu, kocham was i pragnę, abyście się nie zawiedli mojego do was zaufania. Z miłością wykonujcie to wszystko, co jest zgodne z wolą i myślą Bożą. Kocham was, bo mam do was wiele miłości, więcej niż dla innych stworzeń. Pouczajcie wiernych o grzechach, o właściwym przyjmowaniu i uczestniczeniu w każdym sakramentu świętych. Licznym, letnim w wierze osobom nie spodobają się te zmiany i będą chcieli nadal funkcjonować tak jak dawniej. Pozwoliłem wielu osobom na wizytę w piekle, czyśćcu, niebie. Niektóre z tych osób już umarły, lecz jeszcze wiele z nich żyje. Niechaj każdy kapłan daje przykłady i pouczenia o tych wszystkich rzeczywistościach i by opisywali to wszystko, co prowadzi duszę ludzi do wiecznego potępienia. Nie chcę nikogo potępić, jednak wybór należy do was. Pragnę, aby jak największa liczba wiernych zdecydowała się przystąpić do niewolnictwa Maryi lub niewolnictwa Trójcy Świętej przez Niepokalaną. Takie dobrowolne oddanie się siebie samego, całego swojego życia i mienia i tego, czym się dysponuje, zarówno materialnego, jak i duchowego, sprawi, że będzie mogła być wypełniona wola Boża w ich duszach w 100%.
Chcę rozpalić swoją wiarę, pobudzając ducha, czytając wiele budujących lektur oraz wiele innych pobożnych materiałów, które wzmacniają w was nadzieję i pomnożą was Bożą miłość. Chcąc normalnie żyć i funkcjonować, musicie zmusić siebie samych do wielkiego wysiłku, do usilnej pracy nad sobą, a także dla dobra innych osób. Pragnę, aby każdy rozumny człowiek nigdy nie był samolubny i zawsze szukał w innych symptomów Bożej miłości. Nigdy nie bądźcie pamiętliwi. Zawsze wybaczajcie swoim winowajcom. Nigdy nie chowajcie do kogokolwiek urazy. Pragnę, aby każda osoba wcielała w swoje życie ideę prawdziwej miłości z hymnu świętego Pawła Apostoła. Kocham was niezmiernie, o moje słodkie, umiłowane stworzenia. I z miłością przytulam was do wnętrza mojego ojcowskiego serca. Wszystkich czytających i słuchających błogosławię w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Ufajcie do końca swojemu niebieskiemu Ojcu. Czy stać jest was na to, jak bardzo wy mnie kochacie? Czy na tyle, aby posłuchać tego, o co was tak bardzo proszę? Pozwólcie mi działać w was, ale i poprzez was do woli. Nie rańcie Bożego serca waszymi grzechami, swoimi występkami. Opamiętajcie się. Chcę wam pomóc i umocnić was. Czy mi na to pozwolicie? Czy mogę na was liczyć? Na wasz dobry, pozytywny odzew? Ile serca włożycie w miłość do Boga? Co mam jeszcze uczynić, aby zachęcić was do kroczenia drogami zbawienia? Nie rańcie mojego serca swoimi grzechami, waszymi występkami. Ja mimo wszystko, pomimo waszej krnąbrności, bardzo was kocham. Bóg Ojciec. Najdroższa krwi Jezusa Chrystusa przelana za nas na krzyżu, pobłogosław każdego, który to ogląda, i jego, i jego rodzinę w swojej opiece. Amen. Nara.